Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ten sam zestaw co ostatnio. Nowość Morze Pieniędzy z numerkiem 2. Wtedy była jedynka. Ekstra pensja z numerkiem 9, z numerkiem 11 i z numerkiem 10. To sobie zaczniemy od tej. Szukamy kuferka. Kuferek nie mnoży razy 2, kotwica mnoży razy 2. No, kotwica niestety mnoży. Dobra, trapiemy. Dzisiaj piątką trapię, bo dwójki nie mam. Dobra. To szukamy 18, 37, 48, 35, 42. Albo kuferka, albo kotwicy. Mamy tak, 34, 36 obok, 55, 54, 31, 13, 53, 27, 29, 57, na razie nic nie ma. 16, 41, mamy 42, 33, 14, 59, 58, 44, 24, na razie pusto. 12 nie ma i ostatnia to 28. Także tu mamy pusto. Nie wiem, czy znajdę. Jest R jedną. Kontrolna. Kontrolne będą różne na pewno. Jest RB. RB, czyli różne kontrolne. Czyli ta zdrapeczka jest pusta dzisiaj. Z numerkiem 2. Z jedynką trafiłem, nie? Wtedy
No, wtedy ci wróciło.
trafiłem 10 zł. Dobra. Wielka ekstra pensja bankiera. Wielka pensja bankiera, o. Numerek 10. Kwiat. Teleskop.
Perła, koniczyna, tęcza, klucz, jabłko, tref, arbuz, diamenty, wiśnie, piłka, jest plik, mam wygraną, śliwka, jeszcze jeden plik bym chciał. <laughs> Co to jest? No, podkowa, korona, jeszcze prawie pół. Wiśnie, co ja gadam? Świnia, awokado, kłódka, winogrono, słońce, biedronka, zegar, gwiazda, parasolka, chmury, muszla, cytryna, narty i ostatni to pik. A tutaj w bonusie mamy cukierek. Dobra, plik jest i w pliku będzie ile? No tak liczę, że 3 dychy będzie, ale może będzie coś więcej. A mamy 30 zł. Także kontrolne CCC na pewno. Tylko nie wiem z której strony. Nie z tej. Jest CC, dobrze będzie. Ta. Mamy C, C i 30 zł. Numerek 10. To się zwróciło. Dobra. Numerek 11 z zapeczki. Słońce, tref, śliwka, teleskop, zegar, klucz, piłka, czy perła? Piłka. Świnka, pik, tęcza, karo, perła, muszla, koniczyna, biedronka, Winogrono. Cytryna. Parasolka. Narty. Ananas. Korona. Gwiazda. No, na razie pusto. Jabłko. Jest plik, no. Co tu mamy? Diamenty. Podkowa. Kłódka. Ja się muszę zastanowić. <laughs> Zdrapię się, muszę zastanowić, co tu jest. Chmury. Wiśnie, tak, wiśnie. Awokado i w bonusie mamy rower. Dobra. Ile mamy wygraną? 30 zł. Znowu mamy zwrot. Ale chyba nie będę szukał. Dobra, nie będę szukał. Jest 3 dychy. Czy szukać? A dobra, niech będzie. Gdzie jestem? Mamy CC, dobrze. Jest jedno C. Jedno C, drugie C. Dobra, mamy CC. Mamy 30 zł. Druga zdrapka się zwróciła. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. Dobra.
Ty, ale ostatnio była jedna pusta, a ty trzy.
No jedna pusta była, no. Dobra, numerek 9.
Aha, bo było 60.
Tak, było 60, no.
No.
Co tu mamy? Podkowa. Winogrono. Jabłko. Słońce. Koniczyna. Parasolka. Korona. Narty. Karo. Karo, karo. Wiśnie. Cytryna. Śliwka. Piłka. Gwiazda. No, mamy plik. Mamy plik.
No nie.
No i mamy trzecią wygraną, bo tam były dwie już. Mamy plik. Fajnie. I tak 9, to jest tak, numerek 9, 10, 10 zdrapek, nie? I w 10 11 jest wygrana, w 9 też jest wygrana jedna, może będzie druga, ale mam nadzieję, że tu będzie trochę wyższa. <laughs> Teraz tak, zegar,
No do trzech razy.
Arbuz, kwiat, pik, śliwka, albo będzie jeszcze jedna, albo będzie wyższa wygrana niż 30 zł, albo tak liczę. Chmura, albo będzie jeszcze jeden plik. Ananas, łódka, co tu mamy? Biedronka, klucz, muszla, teleskop, diamenty, ananas i ostatni tutaj to będzie cytryna. I w bonusie mamy co? Kości. Dobra, sprawdzamy sobie, ile jest wygranej w zdrapce z numerkiem 9. Jest jeden plik i mamy co? Też 30 zł. Ale posypali po 30 zł, patrz, w trzech zdrapkach.
Ja już sam będę wielki.
Mamy CCC. To na wydane 100 zł. Trzy wielkie ekstrapensje. Trzy wielkie ekstrapensje. I morze pieniędzy. W morzach pieniędzy było pusto. I mamy wygrane 3 wielkie pensji. Bankiera po 30 zł w każdej. Także jest 90 zł. Dyszka, dyszka w plecy. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.